Cześć. To jest dwudziesty piąty maj. Już jest wieczór. Siedzę sobie tutaj w szklarni, przesadzam bananki i pieski weszły do mnie tutaj. Przechodziły koło ananasa i no i zerwały tego ananasa. Trącił i ananas się oderwał. Niestety wezmę go chyba teraz do domu. Potrzymam parę dni, żeby, żeby może lepiej dojrzał i wtedy będę go kroił i próbował. No i mamy e, jedenasty, nie, co ja gadam, e, piąty czerwiec. piąty czerwiec, czyli minęło jedenaście dni od zerwania ananasa. E, ananasa nie zabrałem do domu. Leżał przez ten cały czas tutaj, e, tutaj w szklarni. Dzisiaj wszedłem do szklarni i poczułem wyraźny zapach ananasa. Także pomyślałem, że to już czas, żeby go spróbować. Ja idę zaraz, przejdę do, do stołu i będę go kroił. Niesamowicie pachnie ten ananas. No. O. Listki odchodzą. Ale zapach. Mm, ale pachnie. Tak wygląda w środku. Ciekawe jak smakuje.
No, muszę powiedzieć, że lepiej pachnie niż smakuje. Jest bardzo soczysty, ale nie jest taki słodki jak, jak ze sklepu. Jeszcze kawałek. Tak, kolejny plasterek tak samo. Czyli bardzo ładnie pachnie. Jest bardzo soczysty, ale nie jest taki słodki jak, jak sklepowy. Tak wygląda. Dobra. To by było na tyle. To był mój pierwszy ananas, który, który dojrzał. Na razie.